Witam serdecznie, Daniel z tej strony. Jest dużo mechanik w Warzone, które możemy wykorzystać, ale ich nie wykorzystujemy. Może z braku świadomości lub po prostu o tym zapominamy. Dlatego dzisiaj powiem wam o różnych mechanikach i wskazówkach, które możecie wykorzystać na Verdańsku, Warzone, aby być skuteczniejszym, aby wygrywać więcej fightów, aby skuteczniej uciekać lub skuteczniej gonić naszego przeciwnika. Także zapraszam was do subskrypcji tego kanału, do lajkowania oraz komentowania, plus zapraszam was do odwiedzenia drugiego kanału Alsquad GamePlays, na którym dodałem filmik o trybie najlepszym dla graczów początkujących, plus mam tam komentowanie gier widzów, komentowanie gier prosów, komentowanie gier randomów, plus moje gameplaye z tamtego kanału również dużo możecie wynieść. Zapraszam tam serdecznie. Dobra, moi drodzy, zaczniemy od rzeczy bardziej oczywistej, natomiast dalej pojawiają się pytania na streamach, jak to zrobić i widzę, że ludzie też nie pamiętają, aby to wykorzystać lub nie potrafią tego wykorzystać. Mianowicie aktywacja broni trzeciej, czyli deskorolki albo noża, pałek, obojętnie cokolwiek sobie tam ustawicie. Teraz po co to robić? Przede wszystkim dlatego, że poruszamy się szybciej. Jak mamy tutaj taktyczny sprint, no to faktycznie taktycznym sprintem szybko biegniemy, ale taktyczny sprint w końcu się skończy. Zwłaszcza jeżeli mamy jakąś cięższą broń, jak jakaś szturmówka, RPG, obojętnie. Więc w tym przypadku możemy wyciągnąć deskorolkę, nóż i poruszać się o wiele szybciej. Więc jeżeli to opanujecie i opanujecie zmianę z broni trzeciej na broń główną i będziecie mogli się poruszać w jedną i w drugą stronę, no to faktycznie będziecie w stanie uciekać albo dogonić przeciwnika o wiele szybciej. Teraz jak to przede wszystkim ustawić? Wystarczy, że w ustawieniach sobie wpiszecie aktywacja specjalnej broni do walki wręcz, czyli będziemy tak specjalnej do broni i w zależności od tego, czy macie pada, czy macie myszkę, ustawiacie sobie pod przycisk lub pod przytrzymanie przycisku. Ja grając na myszce zawsze miałem pod przytrzymanie przycisku, natomiast niektórzy wybierają sobie osobny przycisk do kliknięcia, to już jest kwestia preferencji. I warto to faktycznie używać i implementować tego, ponieważ faktycznie z tym jesteśmy w stanie się poruszać o wiele, wiele szybciej.
Hostile UAV in the area.
Kolejna rzecz, o której możecie nie wiedzieć, to jest możliwość edytowania loadoutów w czasie gry. Powiedzmy, wchodzimy do naszego loadoutu, w moim przypadku wciskamy kwadrat, znowu wciskamy kwadrat i na przykład nie mam ustawionego magazynka, to muszę zmienić sobie dodatek i zmieniam sobie dodatek na powiedzmy to. Hop, teraz moja szturmówka ma większy magazynek, wybieram sobie i proszę bardzo, mam magazynek, który założyłem. Więc jeżeli coś się wam pokićka w loadoutach albo chcecie zmienić dodatek, który odblokowaliście, możecie to zrobić w czasie rozgrywki, w meczu, nie musicie czekać do kolejnej gierki, żeby cokolwiek zedytować. Teraz kolejną rzeczą, którą warto się nauczyć, jest tak zwany dive jump, ponieważ wcześniej na Verdańsku tego faktycznie nie mieliśmy. Nie mieliśmy tak zwanego delfin dive'a. Delfin dive'em możemy zrobić naprawdę dużo rzeczy, możemy strzelać podczas delfina, możemy implementować to jako movement ofensywny lub defensywny, obojętnie. Natomiast możemy też to wykorzystać jako sposób na przemieszczanie się dalej. Zobaczcie tutaj, chcę przeskoczyć sobie na ten daszek, czy na ten balkonik na kolejnym budynku. Jeżeli po prostu do tego podskoczę i zrobię skok, Nie jestem w stanie w ogóle na to doskoczyć. Z tego daszku nie da się wskoczyć na ten daszek tutaj. Natomiast jeżeli zaimplementuję ten tak zwany Delphin Dive i do tego zrobię skok, czyli aktywuję spadochron, to zobaczcie, co się stanie.
Enemy advanced UAV is active.
Biegnę, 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 dive, spadochron od razu i jestem w stanie się tutaj dostać. Teraz Delphin Dive możemy robić na parę sposobów, ponieważ to wszystko zależy od waszych ustawień. Ja mam osobiście ustawienia hybrydowe na padzie. Na myszce i klawiaturze jest to dosyć proste. Biegniemy przed siebie sprintem, następnie wciskamy przycisk do kładzenia się. I to wszystko. Natomiast na padzie niektórzy muszą biec sprintem i muszą przytrzymać przycisk w ślizgu, bo na jeden przycisk macie wślizg, a jak przytrzymacie, to wtedy robi wam dive'a.
Enemy deployed an advanced UAV.
Albo jak ustawicie hybrydowe, ja muszę wcisnąć przycisk sprintu, następnie zrobić wślizg. I to wszystko zależy od tego, jak macie to ustawione.
Enemy advanced UAV overhead.
Wiadomo, na hybrydowym to jest to szybsze, natomiast no, niektórzy twierdzą, że hybrydowe ma swoje minusy, ja ich za bardzo nie widzę. Więc to wszystko zależy od tego, jak sobie ustawicie. W każdym razie warto implementować ten Delphin Dive do przeskakiwania na dalsze dystanse, ponieważ faktycznie jesteście w stanie dalej dolecieć. Prosta sprawa. Kolejną ciekawą mechaniką, którą możemy zastosować w Warzone, jest implementowanie w cudzysłowie plecaków, bo wiadomo, że plecaków już nie ma. Nie możemy mieć dwóch skrzynek z amunicją, dwóch skrzynek z kewami, dwa razy BSP i tak dalej, i tak dalej. Za to możemy wykorzystać LTV, trucka, cokolwiek, co jeździ na kołach i możemy wrzucić na dach tego trucka, powiedzmy to i to. Możemy sobie jeszcze wrzucić, nie wiem, powiedzmy tarczę. Możemy sobie wrzucić jak chcemy, to jeszcze... Oj, ta tarcza nie trafiła, ale powiedzmy, że chcemy rzucić jeszcze jedną skrzynkę z amunicją i możemy zawieźć naszym teammateom self-reza, BSP, albo przemieścić się z punktu A do punktu B z tym wszystkim na dachu i po prostu, jeżeli dojedziemy do naszego miejsca, w którym chcieliśmy być, bierzemy to, hop, podnosimy sobie jedno, drugie, to lubi sobie zniknąć na chwilę, więc robimy tak i tak. I oj, znowu mi zniknęło. Jeżeli macie ten błąd wizualny, po prostu podejdźcie do tego pod różnym kątem, bo to po prostu znika, zauważyłem, ale widzicie, to cały czas tu jest. Widzicie? Chwilę na to natraficie i to cały czas jest, więc musicie wystarczająco szybko to podnieść. O, proszę bardzo, jest. To jest taki błąd wizualny, który pewnie, no nie wiem, czy naprawiam, czy nie. W każdym razie możemy wziąć i wykorzystać tą skrzynkę z amunicją później. Także tyle, plecaki w autach. Kolejna rzecz, którą warto opanować na Verdansku, to jest używanie pojazdów. I możesz użyć pojazdów naprawdę na wiele sposobów. Do rotacji, ale też do walki ofensywnej oraz do jakby sytuacji defensywnych. I pierwszą rzecz, którą faktycznie warto opanować lub myśleć o tym, to jest wykorzystanie pojazdu i tej właśnie perspektywy z trzeciej osoby. W momencie, kiedy jeździmy pojazdem, faktycznie mamy tutaj wizję trzeciej osoby i możemy się rozglądać na każde strony. Natomiast oczywiście jak wyjdziemy, no to faktycznie no nie mamy takiej wizji z pojazdem, więc załóżmy, że chcemy podjechać tutaj, nie wiem, tutaj jest ten typ, on sobie wjeżdża do samochodu, zostawiamy go na razie w spokoju, nas na razie nie interesuje, chociaż widzę, że się chłop nas uczepił bez sensu. Jak jest powód tego, że się mnie uczepiłeś, ziomek?
Po co to ci, bo kiedy nagrywam filmik, nie ma sensu mnie podjeżdżać, kiedy nagrywam filmik. Więc tak, wracając do tematu. Kiedy mamy pojazd, możemy wykorzystać tą opcję wizji trzeciej osoby. Przykładowo, chcemy zobaczyć, co tu jest za górką. Możemy wykorzystać nasze auto i w tym sposobem widzimy więcej, bo tutaj ja nie widzę, co się dzieje na tej górce. Żeby zobaczyć, co się dzieje na tej górce, muszę faktycznie podejść. Natomiast jeżeli mam auto, widzę o wiele więcej, widzę, co się dzieje. Ta osoba po prostu nie ma dla mnie wizji, nie ma wizji na moje auto. Dla przykładu pobiegnę tam, zobaczę, jaka jest wizja właśnie z tamtej górki i zobaczycie, ile faktycznie tego auta widać. Z perspektywy przykładowo osoby, która znajduje się tutaj, bo nawet gdyby ta osoba miała snajpę i miałaby łatwy strzał ze snajpy, powiedzmy, na mnie, tego auta po prostu nie widać. No jest tamte auto, wiadomo, że jest za górką, ale nie ma jakby takiego łatwego strzału ze snajpy, żeby faktycznie mógł mnie trafić. No nie ma jak po prostu mnie trafić. Więc dzięki temu możemy wykorzystać naszą wizję trzeciej osoby i faktycznie sprawdzić, gdzie są ludzie, jak się pozycjonują, czy wyszedł z osłony, wtedy możemy wyjść z auta i do niego strzelać. Faktycznie warto się tego nauczyć i warto po prostu o tym pamiętać. Kolejna rzecz, której warto się nauczyć lub którą warto wykorzystywać, to są glitche w pojeździe. Mechaniki w pojeździe, które nam umożliwiają, powiedzmy, teleportację. Już tłumaczę, o co chodzi. Załóżmy, że mamy tutaj typa, strzelamy się tutaj w ten sposób, ten sposób. Natomiast on ma cover, ja tego covera nie mam. Powiedzmy, że chcę nawet uciec pojazdem i gdzieś tam się przemieścić. Problem polega na tym, że ta pierwsza animacja, która trwa około 2 sekundy, może nam sporo przeszkadzać, tak? To trwa może, nie wiem, z 2 sekundy. Jesteśmy bardzo łatwym strzałem. Natomiast jeżeli wykorzystamy, powiedzmy, tą mechanikę i mamy tutaj już headglitch, mamy osłonę, jesteśmy w korzystniejszej pozycji, może nawet korzystniejszej pozycji niż nasz przeciwnik. Więc o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o zmianę miejsca. Mamy zmianę miejsca na poszczególne przyciski, w zależności od tego, co sobie ustawicie. I ta zmiana miejsca powoduje właśnie tą teleportację. Możemy zrobić wejść do auta, zmiana miejsca, wyjście z auta i mamy headglitch. Możemy wejść do auta, jeszcze raz, wejść do auta i wyjść sobie tędy, jesteśmy w środku, możemy strzelać. Możemy wejść do środka, znowu zmienić miejsce, jechać dalej. Możemy znowu wyjść tędy, wejść do środka, możemy zmienić miejsce, strzelać do typa. Możemy wyjść z tej strony, strzelać do typa. Możemy zmieniać miejsce, jak chcemy. Osoby, które faktycznie opanowały zmiany miejsca w samochodach, naprawdę wygrywają więcej fightów, bo często ta osoba, którą się bijemy, nie ma pojęcia, co się dzieje, tak? Więc pamiętajcie, najważniejsza rzecz to jest hop, hop i możemy wyjść i strzelać z tej pozycji, z pozycji head glitcha, z pozycji osłony. Jeżeli opanujecie zmiany miejsc, wsiadanie do auta i tak dalej, mówię wam, że to jest game changer w czasie poszczególnych walk. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, używając pojazdów typu LTV, to jest podjeżdżanie do sklepów i to faktycznie jest dobry nawyk, który możecie sobie wyrobić. Załóżmy, że podjeżdżam do sklepu od prawej strony, czyli powiedzmy z prawej strony mam sklep. Wychodząc ze sklepu, wychodząc z auta, muszę iść naokoło i wtedy kupić. Natomiast Jeżeli zrobimy to inaczej, wykorzystując tą mechanikę, którą wam pokazałem wcześniej, czyli jedziemy tu, zasłaniamy sobie sklep, zmieniamy miejsce i wychodzimy. W tym momencie, jeżeli ktoś jest z tej strony, mam osłonę i mogę ze spokojem zrobić zakupy. Więc pamiętajcie, że te zmiany miejsca są bardzo przydatne, bo dzięki temu możemy wyjść z miejsc lub możemy wyjść po prostu ze strony auta, która jest dla nas bardziej korzystna. Więc jeżeli się tego nauczycie, naprawdę będzie game changer. Zostaniemy przy pojazdach i zastosujemy pewną bardzo ważną rzecz. Ponieważ RPG i inne rzeczy są dosyć często stosowane, to system trophy jest bardzo, bardzo potrzebny w tej grze. Natomiast wielu z was nie wie, że system trophy możemy sobie podnosić i jakby zmieniać auto. Przykładowo, nasze auto jest bardzo mocno obite, więc podchodzimy sobie tutaj do trophy i rzucamy sobie trophy na przykład na tym aucie. Wiadomo, że to auto jest bardziej obite od tego auta, ale mimo wszystko możemy sobie zmienić, hop, zmienić sobie auto, cyk i możemy jechać dalej. Pamiętajcie, że system trophy jest bardzo potrzebny, więc jeżeli znajdujecie, od razu bierzcie, stawiajcie na auto, bo nigdy nie wiadomo, czy osoba, którą puszujecie, ma RPG-a. Kolejną rzeczą, którą chciałbym was nauczyć lub uświadomić, co możecie zrobić, to jest podjeżdżanie windy na airporcie, na city. W różnych miejscach mamy na razie takie windy, dzięki którym możemy sobie wejść linką. Niedługo w aktualizacji na połowę trzeciego sezonu prawdopodobnie dostaniemy linki z boku budynków. Na razie mamy tylko to. No ale co w sytuacji, jeżeli wejdziemy linką na samą górę, no i nie wiem, zobaczymy tutaj dwie miny, zobaczymy tutaj typów, którzy siedzą i kampią na te linki. Możemy tutaj zrobić jedną bardzo istotną rzecz. Po pierwsze, możemy w dwójkę sobie wjechać ze spokojem, czyli dwie osoby mogą wjechać i możemy po prostu skutecznie kogoś zabić. Ale drugą rzeczą, którą warto zrobić, w zależności od tego, jakie doposażenie taktyczne i ofensywne mamy, możemy zrobić coś takiego. Wjeżdżać, hop, możemy rzucić sobie to. Teraz ten flash niszczy stuny, niszczy miny, przepraszam. Każdy flash, każdy stun, wszystko, nawet gazówki niszczą miny, które są przy samej windzie. Możemy nawet rzucić sobie Semtexa na samą górę, który zniszczy miny, bum, miny zostały zniszczone i możemy wtedy podjąć walkę z kimś, kto tutaj na nas czeka. Natomiast jeżeli mamy smoki, jeszcze lepiej, możemy rzucić Semtexa, zniszczyć miny, możemy rzucić smoki, następnie na wejście i wtedy wjechać windą i wtedy faktycznie sobie tutaj się bić z kimś, kto tutaj może na nas czekać. Często osoby, które na nas czekają, to są gracze, którzy są troszeczkę słabszego sortu, więc bardzo często się nawet nie spodziewają takiej ofensywy z naszej strony, więc jeżeli macie smoki, macie granaty, no to wykorzystajcie to, zniszczcie sobie miny, czy nawet prewencyjnie rzućcie to tutaj, na wszelki wypadek, jeżeli, znaczy na wypadek, gdyby ktoś po prostu na was czekał, w tym momencie robicie im niespodziankę, no i po prostu wygrywacie z nim walkę w sposób, którego on by się nie spodziewał. Kolejną rzeczą, którą można wykorzystać na mapie, są to takie daszki, parasole, które zmniejszą nam obrażenia. Przykładowo, jestem tutaj na tym daszku, no i chciałbym podjechać osobę, którą powiedzmy zbiłem do zera, czy zbiłem mu pancerze i chcę go gonić, albo chcę nawet uciec w szybszy i skuteczniejszy sposób, powiedzmy, z tego daszku tutaj.
No, ale jeżeli zrobię coś takiego, no to w tym przypadku połamię sobie nogi. Jeżeli wykorzystam spadochron, no to w znaczny sposób opóźnię ucieczkę czy pościg za osobą, którą chcę gonić, ponieważ ma mało życia, etc. Natomiast mogę zrobić jedną fajną rzecz. Jak widzicie, mamy takie mini daszki, nie wiem, jak to się nazywa fachowo, możecie mi napisać w komentarzu. Możemy na to zeskoczyć, możemy zeskoczyć na taki daszek, nieważne, czy to jest metalowy daszek, czy nie. O, widzisz, mam kasetówkę na sobie, więc ja sobie idę na ten daszek tu. Nie ma żadnych obrażeń i mogę sobie zeskoczyć na tego typa, który mi puścił, powiedzmy, ten Mortar Strike. Widzicie? Praktycznie żadnych obrażeń nie otrzymałem, przez to, że spadłem sobie na ten daszek i mogłem automatycznie podjąć fight, mogłem gonić typa, różne rzeczy się mogły dziać. I to tak samo działa na takie metalowe daszki, to nie muszą być koniecznie daszki z materiału. Zobaczcie, skoczę sobie stąd, hop. Nie dostałem praktycznie obrażeń, gdzie w każdej innej sytuacji połamałbym po prostu dupę za przeproszeniem. Jestem osobiście bardzo ciekawy mojej hipotezy z daszkiem, dlatego postaramy się wybić jak najbardziej się da. I spróbujemy wylądować na tym daszku, który zaznaczyłem. Jesteśmy chyba w najwyższym punkcie w grze. Wyskakujemy. Dobra, wyskakujemy z dive'em, zobaczymy. Nie, <laughs> nie jesteśmy w stanie się zabić, skacząc na właśnie tego typu rzeczy. Proszę bardzo, hipoteza potwierdzona. Kolejna rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest implementowanie wyposażenia, jak na przykład tarczę. Tarczę możemy sobie postawić, wiadomo, się schować i strzelać tutaj za tarczą. Natomiast możemy ją podnosić w różnych sytuacjach, już w każdej sytuacji możemy ją podnieść i możemy ją zaimplementować po to, aby skoczyć, powiedzmy, w różne miejsca, ponieważ z tego punktu nie jesteśmy w stanie w ogóle wskoczyć na górę, tutaj do okna. Załóżmy, że ktoś tu siedzi w tym budynku, chcemy go podjechać z różnych stron, hop, dzięki temu możemy tutaj wejść do środka i strzelać się z typem. Więc pamiętajcie, że te tarcze również możemy implementować, aby po prostu wejść na poszczególne budynki. Tu też nie jesteśmy w stanie wejść do góry. Załóżmy, że tego tutaj nie ma, załóżmy, że tego tutaj nie ma, no to kładziemy sobie tarczę, ktoś do mnie strzela, musimy go tutaj... Przepraszam bardzo, ja tutaj tłumaczę. Możemy sobie wejść w ten sposób, hop, i dzięki temu możemy sobie wskoczyć tutaj na górę bez żadnego problemu, więc wykorzystanie tarcz moim zdaniem to jest jak najbardziej legitne, możemy ją podnosić i możemy sobie wziąć ją na inną sytuację, I ze spokojem możemy sobie wskoczyć na budynki, albo w danej sytuacji, powiedzmy, że jeżeli się z kimś bijemy, wykorzystać sobie tu i nie mamy tutaj, musimy mieć cover. Proszę bardzo, nie wiedziałem, że ktoś tam jest, akurat szczęście, <laughs> szczęście, że miałem tą tarczę, no ale wykorzystałem tą tarczę właśnie po to, żeby się przemieścić i żeby złapać cover. Więc proponuję wam wykorzystać te tarcze i podnosić te tarcze, jeżeli nie macie, powiedzmy, innych rzeczy jak trophy i tak dalej, które faktycznie mogą się często przydać. No i na końcu jedną rzecz, o której warto pamiętać, to można kupić wszystkich naszych członków drużyny na przycisk, albo chociażby jednego. I na klawiaturze, nie pamiętam, jaki to był przycisk, prawdopodobnie R, a na padzie jest to kwadrat lub przycisk X. Po prostu wchodzimy w sklep, naciskamy ten przycisk, kupuję albo wszystkich, albo osobę, która ma najwięcej pieniędzy. To bardzo czas zaoszczędza i dzięki temu <laughs> jesteśmy w stanie wyjść z tego sklepu szybciej, niż zazwyczaj to robimy. Więc to wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że te wskazówki wam pomogły. Mamy w zanadrzu kolejne filmy, jak trening na padzie, trening na myszce, trening ogólny, jak być lepszym graczem Warzone'a, jakie błędy gracze Warzone'a popełniają. Mamy naprawdę sporo filmów, które będziemy dodawać na ten kanał dziennie, więc zapraszam was do subskrypcji tego kanału, do lajkowania oraz komentowania i zapraszam też was na live streamy na tym kanale. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia.